Dzień dobry, w tej instrukcji opiszę Państwu dodawanie kontrahentów do systemu. Logujemy się do systemu. Aby dodać kontrahenta, klikamy na menu Zasoby. Następnie wybieramy Edytuj kontrahentów. Z lewej strony widzą Państwo już dodanych kontrahentów. W świeżych bazach oczywiście ich nie będzie, trzeba ich dodać samodzielnie. Aby dodać nowego kontrahenta, klikamy na przycisk Nowy. Podajemy N I P kontrahenta. Gdy go podamy, uaktywni się przycisk Pobierz z REGON. Klikamy na niego. Po kliknięciu dane kontrahenta powinny się uzupełnić. Nie jest to konieczne, można pominąć N I P, wpisać samą nazwę. W następnych polach pola kontrahent podajemy pełną nazwę kontrahenta, jeśli się nie uzupełniła. W polu klucz podajemy skróconą nazwę. Można też w następnym polu podać adres, uzupełnić konto, jak i wpisać kontakty mailowe lub telefoniczne. Gdy wszystko będzie gotowe, klikam na przycisk Utwórz. Kontrahent pojawi się na liście. Po kliknięciu na niego z prawej strony wyświetlą się jego informacje na jego temat. Przejdźmy teraz do ogólnego planu kont. Wracamy do Welesa. W zakładce Zasoby klikamy na Weles trzy F K, następnie na zakładkę Konta F K. Kontrahenci za pomo- dodawani za pomocą edycji kontrahentów będą tworzyli się pod kontem dwieście dwa. Widzimy tutaj wszystkich kontrahentów. Kontrahenci yy, przedstawieni pogrubioną czcionką yy, mają już na sobie księgowania w wspólnotach, natomiast świeży kontrahenci są opisani zwyczaj, zwyczajną czcionką. W ten sposób należy dodać każdego kontrahenta. Tutaj sugerujemy zrobić to przed rozpoczęciem księgowań w systemie. Dziękuję za uwagę.